Siema widzowie, dzisiaj będziemy trollować mojego kolegę modulatorem.
Jesteś może Wi-Fi?
Jestem.
Bo czuję pomiędzy nami połączenie.
Cały film wyszedł bardzo śmiesznie, więc polecam oglądać do końca. Ale jeszcze przed tym zostawcie lajka, suba i wpiszcie kod Endi trzydzieści sześć w sklepie Fortnite. No i teraz was już zapraszam do oglądania.
Halo?
O, halo? Halo, Tymek?
Wyłącz ten modulator.
Jaki modulator? O co ci chodzi? Sam się wyłącz, psychicznie.
Lecimy na kamienne kitsune?
Dobra.
O Jezu, boję się.
Wyślesz mi skina w Fortnite?
Nie stać mnie, jestem biedny. Mieszkam pod mostem.
Sorry, ja szukam chłopaka, który jest bogaty.
To nie będziesz miała takiego. Nie żartuję, mam, ty mam tysiąc pięćset fałdolców.
Mam, super, ty... Chcesz zostać moim chłopakiem?
Mogę ci kupić? Nie. Jak wygramy tą rundę, to przemyślę to.
A... Dobra. Dead. Widzisz, jaka ja proplayerka jestem?
Nie, to jest.
W Fortnite?
Praplayer.
Jest, jestem lepsza od Summerseed.
Praplayer. Co to jest?
Taka streamerka. Masz pompę?
Ciekawe w czym. Mam pompę. Tam jest jeszcze jedna.
A chciał, chciałbyś mi ją dać? O, pompa! Dobra, nie potrzebujecie już.
Właśnie ci ją powiedziałem, że tutaj jest, ale dobra.
Nie, potrzebuję cię, bo nie mam fałdol. Wyślesz mi skina.
Mogę ci wysłać, jak wygramy tą rundę. I wtedy będziesz mogła być moim chłopakiem. <laughs> Może?
Ty chłopaka szukasz? Chłopaka szukasz? Ja myślałem, że ty dziewczyny szukasz. Sam pisałeś tak... Sam pisałeś tak na Discordzie, na Andy Community. Szukasz dziewczyny? Halo.
Nie, nie szukam, już szukam chłopaka.
Ale ty jesteś niemiły. Ja się staram, a ty odrzucasz moje prośby. Daj mi te rękawiczki.
No nie wiem, no jak wygramy, to możesz, to możesz być moim chłopakiem.
Daj mi te rękawiczki. Ale nie jestem chłopakiem.
Tylko że w wersji dziewczyna.
Nie jestem chłopakiem, halo.
Dobra. To jak to wygramy, to możesz być moją dziewczyną.
Tak?
Tak.
O, i wyślesz mi skina.
Tak.
Okej, a za ile skina?
Yy, za osiemset mogę ci wysłać.
Dobra. Jesteś może Wi-Fi? Jesteś może Wi-Fi?
Jestem.
Bo czuję pomiędzy nami połączenie.
Ja nie.
Idę skakać!
Nie skacz!
Zobacz, czujesz pomiędzy nami połączenie czy nie?
Nie skacz, proszę! Nie! Nie skacz, proszę, nie rób tego! Nie! Co?
Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
Ja nie wierzę w miłość.
Dobra, to mogę, to mogę być twoją dziewczyną?
Jak wygramy, bo dziewczynę nie szukam.
Chodź mały, podwiozę cię.
Mały? Mam metr czterdzieści.
W kapeluszu.
W kapeluszu oczywiście.
Ile masz lat?
Ja mam lat szesnaście.
Ja mam trzydzieści. Nie, dobra, żart.
A to...
A, to mam szesnaście dla ciebie.
S?
Mm. Ej, a...
A wyłącz proszę modulator, skoro masz te szesnaście?
Nie, bo ja jestem dziewczyną i ja po prostu przechodzę opóźno, opóźnioną mutację. Ale masz brykę!
Okej. Wiem. O kurde!
Ale drift.
Widziałaś ten trik mała?
Widziałam.
Patrz to!
Metr... Nie! Dobra, muszę ci coś powiedzieć.
Zaparkowałem. Tak.
Zdradzam cię z Palionem.
Ale ja nie jestem z tobą jeszcze.
Dobra, mam do ciebie ostateczne pytanie, chodź, chodź. Mam do ciebie ostateczne pytanie, chodź.
Tak. Tak.
Chodź, chodź. Wysiądź z auta. Mam do ciebie pytanie. Eee, chcesz być moim Fortnite'owym chłopakiem?
Jak wygramy. Teraz nie.
Okej.
Tak. Laseruj go.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Dead.
Dobrze.
Dobra jestem, co nie?
Nie.
Ej!
<laughs>
Ej, a ile masz, ile masz winów w Fortnite'cie?
O typy! Dużo.
Dużo?
Bardzo dużo. Gdzie on jest?
A jaką masz rangę na e, rankedach?
Eee, srebro trzy.
Ale jest słaby.
Jestem, ja jestem najlepszy, ja jestem najlepszy w tej grze, ja pokonałem Peterbota.
Tak? A kto to Peterbot?
Taki pro player. Taki jak ty.
La Player? A. A wiesz, że jestem najlepsza w tej grze.
Wiem.
O! Patrz! Latam!
Dasz amunicję do pompy?
Mm, dobra, ale musisz mnie zri- zrizować.
Co muszę zrobić?
Zrizować.
Jesteś może mikrofalówką?
Nie.
Bo kręcisz mnie, bo kręcisz mną jak talerzem.
A, patrz. Uj. Uj.
Już mogę ammo do pompy?
Trzymaj.
Dzięki.
Uj, ej, mam typków. Typków mam.
Idę! Chcę cię uratować. Czekaj, bo się w drzewo, w drzewo rąbnąłem.
Typków mam.
Idę cię uratować.
Nie, nie ratuj, ja sobie dam radę. Ja sobie dam radę, biję, biję się.
Nie.
Nie. Ej, prawie, prawie go zabiłam.
Uratowałem cię.
Prawie go zabiłam.
Lisz mi stopy. Teraz w podarunku chcę masaż stóp.
Co ty mówisz?
Masaż stóp chcę.
O, nie uratowałeś mnie. Zginęłam. Ej, szybko!
Trudno.
Zresp mnie!
Czekaj.
Chodź!
Ja mam pomysł.
Mam dwadzieścia H P, zginę!
Ja mam pomysł.
Chodź! Nie masz pomysłu! Jedyny pomysł to jest nasz związek, chodź!
Co?
Chodź! Nie!
Idę.
O nie!
Ale ty jesteś słaby!
Zabiję bossa dla ciebie.
Dawaj, weź moją kartę! Nie, misiu, wygraj to dla mnie, wygraj to dla mnie, misiu.
Wygram. Oj.
Gubisz się we własnych budowlach, ale ty jesteś słaby.
Marnowałem trzysta maców na jednego boksa.
To specjalnie dla mnie?
Tak.
Ale jesteś romantyczny.
Wiem, nawet jeżeli boss mnie napieprza, to cię rewajwuje.
A... Jestem na bosie, halo! Pomóż mi!
To weź go bij z dołu!
Biję! Yo, walę sobie densa, yo! Dobra, skaczę! Ua!
O nie!
Nie! Pomóż mi, pomóż mi!
Zabiję go, to specjalnie dla ciebie.
Tak, jej! Dziękuję! Dziękuję!
Nie ma sprawy. Ła, no kto, kto się spierdział?
Ja ze strachu, ja ze strachu, wiesz?
Fu! Ale że tak spierdzieć się komuś na twarz, to tak niemiło.
Ja, ja ze strachu, ja ze strachu przed bossem, wiesz?
Musimy, musimy mieć, musimy mieć auto.
Nie ma?
Nie ma.
Ukradłeś mi auto, ale ty jesteś niemiły.
Jestem, dlatego, bo jestem ciemny. Ja idę. Nie wiem jak ty.
Hmm, i zostawiasz mnie?
Tak.
Smutno mi. Idę skoczyć.
No niech ciebie nie smutno.
Cristiano Ronaldo, dzwonię po ciebie.
A ty nie miałaś tej swojej deski takiej?
Dalej sądzisz, że to modulator?
Tak.
Nie, to prawdziwa miłość.
Moja prawdziwa miłość to Cristiano Ronaldo.
Ale Cristiano Ronaldo nawet nie wie o twoim istnieniu, a ja wiem.
Wiem, mam jego podpis.
To pokaż.
Tak. Bym musiał dać kamerkę.
No to dawaj, chcę zobaczyć cię, przystojniaku. Te twoje loczki są strasznie hot, wiesz?
Wiem. Wiem, wiem. Skąd wiesz, jakie ja mam włosy?
Stalkuję cię. Mam więcej fragów od ciebie, ale ty jesteś słaby.
Zobaczymy.
Jesteś strasznie słaby, wiesz o tym?
Tak, tak, wiem.
Patrz. Patrz to. Stój w miejscu. Chodź tutaj, chodź tutaj.
Idę, idę.
Patrz. E, e, e. Full box? Full box? Jak się czujesz? Pa, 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 pa.
A masz takie coś? Masz takie coś?
Mam.
O kurde. Uciekam.
Ej, chodź do mnie, zmienię temat, chodź.
Wyłącz modulator.
Chcesz być moim mężem?
Jak wygramy?
Hello darkness, my friend. Zbudujesz ze mną skybase miłości?
Jesteśmy za mocni na tę grę. Jak wygramy?
Ale ty jesteś niemiły, ciągle jak wygramy, jak wygramy. A jak wygramy, to pewnie mnie zablokujesz.
Nie, nie zablokuję cię.
Nie, w ogóle. Już jeden mnie zablokował.
To nie. O Jezu, to jakiś niefajny śmieć.
No, Toxic. Wiesz, jak się nazywał? Chlebek.
A.
Znasz gościa?
Nie, nie, nie znam. Strzelają się!
To ja strzelam w nich.
Aaaa, Auschwitz!
Obronię cię, obronię cię. Chodź, chodź mój kociaku, chodź.
Wygramy to. Wygram to specjalnie dla siebie.
Chodź mój kociaku.
Jak mnie nazwałaś?
Kociak, kociak, chodź.
Jak tego nie wygramy, to, to cię znajdę.
Wygramy, kociaku mój. Misiu.
I
No spoko, czekam na ciebie. Zrobię romantyczną kolację, okej?
otworzysz mi drzwi?
Zrobię romantyczną kolację, okej?
Dobra. Umiesz robić płatki z mlekiem?
Nie umiem robić y, mleko z płatkami.
Zaraz ktoś nas skolapsuje, mówię ci.
Nikt nas nie skolapsuje. Tutaj są... O! Nie! E, dobra! Essa!
Ej, bo ja zdycham, nie że coś.
Ej! Chodź, chodź!
Ale tak nie.
To jest nasz synek, chodź, zobacz! Chodź, to jest nasz synek. Widzisz? Fajny? Widać, że po tacie. Taki brzydki.
Eee, to nie mój!
Widać, że...
Czemu jest jakiś pomarańczowy, nie?
Widać, że po tacie, taki brzydki.
Jeszcze, jeszcze pierdzi piaskiem, nie, ja od niej, ja się od niego odsuwam. To nie jest moje dziecko.
Masz jego chorobę teraz, widzisz? Świecisz na żółto.
No nie!
Jesteś w jej wielkim jednym eksperymentem.
To nie moje dziecko!
Dobra, mamy cztery osoby.
Musimy znaleźć tych dwóch typów.
Myślisz, że to wygramy?
Myślę, że nie.
Aha, okej. Mam typów.
Tak?
Tak. O, on jest dobry, on jest dobry, pomóż mi, proszę.
Ich.
Mo moje...
Idę!
Przystojniaku.
Idę cię uratować!
Loczki, loczki, pomóż, przystojniaku. Mam osiem H P.
Idę cię uratować!
Mam osiem H P, proszę, pomóż mi.
Gdzie on jest?
O nie! Zginęłam! Zginęłam, proszę! Zabij ich!
Idę cię uratować!
Zabij ich! Jej! Dobra, pytanie! Zostaniesz moim chłopakiem? Zostaniesz moim chłopakiem?
Tak!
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 Jesteśmy teraz for- Fortnite'ową parą?
Tak!
Dobra, chodź, chodź do lobby, chodź do lobby. Jesteś na to gotowy?
Jestem.
Jestem czterdziestoletnim Kazimierzem. Jesteś nagrywany na YouTube'a i, i czy chcesz kogoś pozdrowić?
Pa.
I to będzie koniec tego filmiku, więc jeżeli się spodobał, to walnijcie suba i lajka. No i elo!